Ojejku, przepraszam bardzo, w którą stronę y, do parku szkolnego? W prawo czy w lewo? O rany, kochana, no w tę stronę. No przecież widać ten park z daleka. O, dzięki wielkie. <laughs> Dziwne, jak można było tego nie zauważyć? O, tak, czuję. <laughs> Jestem już w parku, jest świeże powietrze. A ty, kochany piesku, możesz sobie teraz tutaj chwileczkę usiąść. O rany, a co to jest? O, ojejku, ile śmieci jest tutaj rozrzuconych. O, muszę dobrze sprawdzić. O, i kartki, i butelki. Zobaczcie, dziewczyny, to, to ta nowa koleżanka ma chodzić do nas do klasy. A co ona ma takie ciemne okulary? Ej, co ona zbiera śmieci? Przecież sprzątaczka się tym zajmuje. Oj, przestań, Patryk, idę się z nią przywitać. Cześć, jestem Kaśka. Słyszałam, że jesteś nową koleżanką w naszej klasie. O, cześć Kaśka. Jestem Oliwia. Dzięki wielkie, że do mnie podeszłaś. A powiedz mi, gdzie mamy najbliższe lekcje? W którą stronę idzie się do sali? Ojej, ty chyba nie znasz szkoły. Mogę cię oprowadzić i wszystko zobaczysz. Um, no, tak, tak, tylko że jest mały problem. Co jest? Jaki problem? <laughs> Nie lubisz tej szkoły? Nie, dziewczyny, ja po prostu jestem niewidoma. Widzicie, mam mojego psa przewodnika, mam ciemne okulary i zawsze noszę przy sobie tę taką laskę, aby sprawdzać, czy nie mam nic pod nogami. Wow, Oliwia, to ty jesteś dla mnie prawdziwą bohaterką, bo świetnie sobie radzisz. Nie no, genialnie! I ty sama przyszłaś do szkoły? Wow! O rany dziewczyny, ale wy jesteście miłe. Ponoć ta szkoła to jest szkoła zintegrowana, również dla dzieci z niepełnosprawnościami. Ja jestem niewidoma, ale bardzo lubię się uczyć. To, to jak ty czytasz, jak ty nie widzisz liter? To jak ty piszesz? No, mam taki specjalny system, no i specjalny język do czytania. No i teraz muszę przecież znaleźć swoją szafkę szkolną. Tylko która to była? O, chyba ta ostatnia. Chyba powinno się wszystko zgadzać. Sprawdzę rękoma. Tak, tak, to wszystko to są moje rzeczy. O wow, ale ją podziwiam. No, ja też. Jest naprawdę super. Ale trochę się boję, jak ona sobie poradzi, bo zaraz mamy zajęcia z plastyki. Oj, przepraszam, już jestem, już dołączam. O, tutaj jest jedno miejsce wolne. Już jestem na zajęciach. O, chciałabym się przywitać. Jestem Oliwka. Witaj, Oliwio. Bardzo mi miło, że nas odwiedziłaś i że będziesz chodzić do nas do szkoły. Bardzo się cieszę. Słyszałam, że w poprzedniej szkole byłaś prawdziwą artystką. Może tutaj też taka będziesz? O tak, uwielbiam plastykę, uwielbiam rysowanie, malowanie, wycinanie, no i lepienie z gliny. No jak to? Jak ty to robisz? I, i, i dajesz radę bez wzroku?
Mm, Tak, naprawdę, to nie jest trudne. Y, Pozwólcie, że wam zaprezentuję. Po prostu osoby niewidome mają większy zmysł. Ja na przykład idealnie czuję tę glinę i wiem, że wystarczy ją troszeczkę tylko ulepić, no i mamy już taką śmieszną figurkę. Na pewno wygrasz szkolny konkurs plastyczny. Ale poczekaj, teraz dam ci do ręki farbki i pędzle. Ciekawe, jak teraz ci pójdzie. W sumie to możemy od razu sprawdzić. Wezmę sobie farbki, o, ustawię papier. Chwila, moment, poczekajcie. Muszę dobrze sprawdzić, jak wygląda kartka i dorzucić kolejne kolory. I co? Udało się? Miał to być piękny pejzaż z górami i z łąką. Nie no, nie wierzę. Prawdziwa artystka. Ojej, psiaku, psiaku, czekaj, czekaj, nie uciekaj mi. Nie uciekaj, no gdzie ty jesteś? Spokojnie, nie możesz mnie przecież zostawiać. Ojej, gdzie ty biegniesz? A co to ma być? Pies w szkole? Zabieraj tego kundla. Nie cierpię psów. Zdecydowanie bardziej wolę koty. No zabieraj tego psiaka, dalej, słyszysz? Ej, ty, do ciebie mówię, tutaj, z tej strony. O, przepraszam, przepraszam. Chodź tutaj, Atos, Atos, do mnie. O, przepraszam cię. Atos jest jeszcze młodym psiakiem, ale bez niego bym sobie nie poradziła. A co to za zwyczaj, żeby do szkoły chodzić z psem? O, od kiedy tak można? Ciekawe, co na to pani dyrektor. Zabieraj tego kundla, nie cierpię tego psa. Ojej, przepraszam, nie chciałam cię zdenerwować. Je, je, jesteś? Nie, chyba już sobie poszedłeś. Przepraszam, przepraszam. Oj, Atos, nie uciekaj, bez ciebie sobie nie poradzę. Chodź, jestem strasznie głodna. O, a ty co taki zły jesteś? Co się stało? Przed chwilą jakiś pies prawie mnie ugryzł. Co to za zwyczaje, psiaki w szkole? A, to pewnie poznałeś Oliwkę. Nikogo nie poznałem, ta dziewczyna nawet na mnie nie spojrzała, nosi ciemne okulary, nawet nie wiem, z kim rozmawiałem. Co? To ty nie wiesz? Nowa dziewczyna w naszej szkole. Ale jesteś pacan, wiesz? Ona jest niewidoma, ale świetnie sobie radzi i to właśnie ten pies jej pomaga. O stary, ale plama. Musisz ją koniecznie przeprosić. Ups, nie miałem pojęcia. Wow, niewidoma i tak sobie świetnie radzi. Z tego co pamiętam, to winda jest chyba tutaj. Przepraszam, na którym piętrze znajduje się yy, coś do jedzenia? No, na piętrze numer trzy. O, jak pięknie pachnie, to chyba już tutaj. Och, Atos, usiądź sobie tutaj obok mnie, a ja sobie wezmę tackę i wybiorę coś do jedzenia. O, uwielbiam babeczki, jeszcze kanapka I koniecznie do tego jeszcze jakiś napój. Weźmiemy sobie to gazowane i usiądziemy o tutaj. Tutaj zaraz z tej strony. Atos, Atos, chodź do mnie. Chodź do mnie, Atos. Yy, co ty robisz, dziewczyno? Yy, co to ma być? Ta ławka jest zawsze pusta, bo za blisko nas i, i nikt tutaj nie siada. Co ty sobie myślisz? I zabieraj tego psiaka. O, przepraszam, przepraszam, nie miałam pojęcia, jestem nowa w tej szkole. No to wystarczy zapoznać się z zasadami. No spójrz, cała sala jest wolna, a ty usiadłaś tak blisko nas. Weź tu stąd spływaj. No, no dobra, dobra, już idę, sorki. Co ona ma za okulary niemodne? No nie wierzę. Co za fajtłapa. Już nie mogę wytrzymać z tymi dzieciakami w naszej szkole. Dobrze, że już niedługo kończymy karierę tę naszą szkolną. Już nie będziemy tutaj chodzić. Hej, Oliwka, Oliwka, chodź do nas sobie usiądź. Mamy tutaj mnóstwo miejsca, chodź. O, dzięki wielkie przyjaciele. Przed chwilą ktoś mnie przegonił z tamtej strony. A nie przejmuj się, to te głupie dziewczyny z tych starszych klas. One na wszystkich tak reagują. Atos, Atos, chodź tu do nogi. O, jaki słodki psiaczek. O rany, jak on skacze, jaki on jest ruchliwy. Atos, uspokój się. Twoim zadaniem jest bycie moim przewodnikiem. Ale jestem głodna. Tutaj jest przepyszne jedzenie w tej szkole. W mojej poprzedniej nie było aż tak fajnie. Wszędzie miałam problemy, żeby się dostać, a tutaj jest naprawdę super. Ja, ja, ja chciałem cię, cię przeprosić za to moje głupie zachowanie. Ja, ja, ja nie wiedziałem, że ten pies twój to jest przewodnik. O, nic się nie stało. Wiele osób tak reaguje. A, a poza tym mój pies jest bardzo milutki. No tak wiem, teraz już to widzę. Nawet od razu do mnie przybiegł. Niewidoma? O rany boskie. Jak ona sobie poradzi? Nie mam pojęcia. O, dziewczyny, a gdzie wy jedziecie? Co się dzieje? Nie idziecie na lekcję? O, tak, tak, zaraz, zaraz, pani dyrektor. Ojej, jeszcze szybko przed lekcją muszę do toalety. Muszę zdążyć i to szybciutko. O rany, dosłownie nie wytrzymam. Chwila, moment i mogę już pędzić na lekcję. Ej, ty! Ty, Oliwka, pomyliło ci się. To jest męska toaleta. Oliwka, damska jest na prawo, a ty poszłaś na lewo. Ups, o nie. O, sorry, aż się zawstydziłam. Ja chyba, chyba nigdy sobie nie poradzę w tej szkole. Jestem beznadziejna. Nie nadaję się do takiej szkoły. Ciągle gdzieś błądzę i ciągle coś mi się myli. Idę na lekcję. O nie, chyba zabłądziłam. Co, co jest grane? Co się dzieje? Gdzie ja jestem? To jest sala gimnastyczna? Pójdę jeszcze kawałek prosto, na pewno gdzieś dojdę.
Kaśka, Patryk, gdzie jesteście? O rany, gdzie, gdzie ja jestem? Ale tu jest cisza i jakby świeże powietrze. Jakbym była na jakimś balkonie. Co jest grane? Jak stąd wyjść? Patryk, widziałeś Oliwkę? Nie przyszła na lekcję. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Nie wiem, a to dziwne, bo szła jakby w stronę sali. Powinna być na lekcjach. Przeszukałam całą szkołę i nigdzie jej nie ma. Co się dzieje? Co się stało? Nie mam pojęcia, ale... O tak, widzę, przecież to jest jej pies. Co jest grane? Gdzie on biegnie? Zobacz, wbiegł gdzieś tutaj. Gdzie on jest? No nie mów. <gasps> Oliwka znalazła tajne przejście. Oliwka, tutaj jesteś. O rany, jak ty tutaj trafiłaś? Tak bardzo się wszyscy o ciebie martwiliśmy. Co jest grane? Ja, ja zabłądziłam. Wołałam Atosa, mojego psa przewodnika, ale nigdzie go nie było. Ja, ja, ja nie wiedziałam, gdzie mam iść i nagle znalazłam się tutaj. Gdzie ja jestem? W tajnym pomieszczeniu. To jest nasz pokój. Tutaj się zbieramy po lekcjach i gramy w planszówki. Ale super! Teraz należysz do naszej ekipy i możesz tutaj przychodzić bezkarnie. Będziesz mogła z nami tutaj przesiadywać i słuchać muzyki. A teraz proszę, już się nie martw. Ale jak się nie martwić, jak ciągle gdzieś błądzę? Siadam gdzie nie trzeba, wchodzę nie do tej, co trzeba, toalety. Aj, daj spokój. No, niedługo, za kilka dni nauczysz się całej szkoły. A w razie czego, to wołaj nas, a na pewno ci pomożemy. Dzięki wielkie, ale sama nie wiem, czy nie powinnam mieć nauczania w domu. Sama nie wiem, czy sobie poradzę.